No ja rozumiem, że szczególny mecz to szczególny ubiór.
Dobry wieczór. Absolutnie wyjątkowy mecz, wyjątkowy ubiór.
No tak jak mówisz, byli sety dobre, tak jak zaczęliśmy bardzo fajno. Potem już pierwszy, drugi set to ŁKS zmienił tam parę zawodniczki, które już, gdzie my musieliśmy się adaptować na to. Mi bardzo szkoda jest tego czwartego seta, bo czwarty set, potem trzecim wygraną, to czwarty set zaczęliśmy tak, po prostu się zatrzymaliśmy u rotacja, na ich zagrywku nie potrafiliśmy skończyć atak. I to nas gdzieś tam może mentalno dobiło, nie? Także tego czwartego szkoda, ale reszta to myślę, że daliśmy z siebie wszystko, bo dzisiaj było granie o coś, na pewno chcieliśmy bardzo na ten finał Puchara Polskiego, ale niestety losowanie było takie, jako jest, że dwa dobre zespoła się spotykają u ćwierćfinału, czego nadal bardzo nie rozumiem, ale dobra. No, szkoda, na pewno trochę będzie boleć to, ale mam nadzieję, że się ogarniemy, bo za nas jest teraz mecz w środę, CEV Champions League jest bardzo ważny, także musimy się ogarnąć mentalnie, bo fizycznie wydaje mi się, że dzisiaj bardzo fajnie to wyglądało, także żeby jak najlepiej się prezentować w Budapesztu i zrobić to, co powinniśmy zrobić.